Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na kanale Flavour Design, a dzisiaj przychodzę do Was nie z nowością, <laughs> w zasadzie to z klasyką, tylko klasyką, która po raz kolejny ewoluowała delikatnie i jest to Spigen Tough Armor. Etui to zaliczyło ostatnio kolejną rewizję, tak wiecie, delikatny facelifting przy okazji premiery iPhone'ów 17 generacji i choć pokazywałem je Wam już na tym kanale, to myślę, że tutaj warto też właśnie zrobić taki delikatny update, bo choć różnice nie są znaczne, jest to w założeniu dalej to samo etui, natomiast odrobinkę się zmieniło, więc z czym mamy tutaj do czynienia? Potraktujmy ten materiał, jakbyśmy w ogóle zupełnie na nowo po prostu odkrywali ten pokrowiec. Jest to klasyczna hybryda Spigena. Etui, które jest na rynku myślę już z kilkanaście lat i wiele od swoich początków się nie zmieniło. Czyli dalej mamy pokrowiec z dwóch części. Ten główny korpus, ta część, w którą wpinamy telefon, wykonana jest w zasadzie w 100% z TPU, czyli z termoplastycznego poliuretanu. Materiał bardzo sprężysty, elastyczny, stosunkowo lekki, co ważne. Jak na taki całkiem spory kawałek tworzywa i to takiego dosyć mięsistego, miejscami całkiem grubego, to nie waży praktycznie nic. Na drugą, w zasadzie nierozłączną częścią, no to funkcjonuje tylko i wyłącznie razem, spięte ze sobą, jest korpus z poliwęglanu, czyli sztywne tworzywo, które spina nam to wszystko razem. No i to łączenie materiału właśnie sztywnego z elastycznym po prostu maksymalizuje stopień ochrony, jaki możemy dostać w pokrowcu dalej dosyć zwartym, bardzo lekkim, nie nabudowującym wcale tak mocno urządzenia, jak można by pomyśleć, kiedy właśnie widzimy coś, co składa się z dwóch elementów. Tak wydaje się nawet optycznie dosyć masywne, ale nie jest też tak, że zupełnie nie jest. Tam, gdzie tego materiału powinno być dużo, tu jest dużo i to etui rzeczywiście bardzo fajnie dzięki temu chroni. I co ważne, jest to jednocześnie case, który nie wpływa wcale bądź w bardzo, bardzo nieznaczny sposób na to, jak z telefonu korzystamy. Czyli nie zaburza on w żaden sposób ergonomii urządzenia. Może nawet delikatnie ją rozwija, rozbudowuje ze względu na jedną funkcjonalność, o której za chwilkę. Ale najpierw jeszcze kilka szczegółów, jeżeli chodzi o konstrukcję. Bo jak pewnie już widzicie, wewnątrz dzieją się też ciekawe rzeczy. Te takie limonkowo-żółte wkładki, które tutaj widzicie, to są pady takie z pianki mikrokomórkowej, z bardzo dużym efektem pamięci. Zakładam, że jest to jakiś poron, coś w tym stylu. Bardzo sprężysty materiał, który ma eliminować wszelkie ewentualne drgania, jeszcze lepiej amortyzować podczas upadków. Także mamy go troszkę tutaj z tyłu, żeby zaamortyzować, gdyby uderzenie nastąpiło bezpośrednio w tył obudowy. I na każdym z rogów mamy też dodatkową taką wkładeczkę właśnie z tej pianki mikrokomórkowej. No i pomimo tej pianki tutaj, no to i tak na tych rogach jest jeszcze w ogóle całkiem sporo właśnie tego termoplastycznego poliuretanu, który sam w sobie daje bardzo dobrą amortyzację. To jest po prostu bardzo sprężysty materiał, który będzie świetnie pochłaniał siłę uderzenia w przypadku upadków. Po włożeniu telefonu w takie etui ten oczywiście zmienia się. Zmienia się bardzo, jeżeli chodzi o wygląd oczywiście, no bo To etui zabudowuje w 100% w zasadzie nam telefon. Tak jak widzicie, nawet wyspa aparatów jest w zasadzie cała zasłonięta. Wycięcia są tylko na obiektywy, lampę, lidar i mikrofon. No i taki iPhone 17 Pro, na którym demonstruję Wam to etui, zmienia się w zasadzie nie do poznania. Z jednej strony tak, no jest to etui na pewno nie dla każdego, no po prostu musi się to komuś spodobać. Ale jeżeli szukacie czegoś naprawdę mocnego, to jest to zawsze moim zdaniem etui warte rozważenia, właśnie jeżeli szukacie czegoś, co ma przede wszystkim Wam telefon chronić. No i moim zdaniem nawet nieźle wyglądać, ale oczywiście to wszystko rozbija się o kwestie indywidualne. Ale największą jego siłą jest po prostu to, jak dobrze tu wszystko działa. Przyciski przeniesione są w sposób być może troszkę nieortodoksyjny, bo choć można wszystko wyczuć i można się do nich przyzwyczaić, to w zasadzie są na równi z samym pokrowcem. Mamy tutaj tylko miejscami na przykład zmienioną fakturę. I tak na przykład na przycisku blokady mamy tutaj takie prążki po prostu, które od razu wyczuwamy pod palcem. Plus i minus, natomiast po prostu już w sposób naturalny wiemy, że jest na dole, oddzielony tylko wyraźną krawędzią, ale właśnie jest to poniekąd fajne, że wszystko w zasadzie mieści się w obrysie, nic nam nie wystaje, a z drugiej strony nie ma absolutnie moim zdaniem żadnego problemu, żeby dokładnie wyczuć, gdzie który klawisz się znajduje i chodzą po prostu pięknie. Siła potrzebna do aktywacji przycisku moim zdaniem w zasadzie jest dokładnie taka sama. Nie wiem, jak udało im się to zrobić, ale ja nie czuję szczególnej różnicy, nie czuję naprawdę żadnego większego oporu. I istotna rzecz, przycisk Camera Control, ten action button dotykowy, również jest zakryty. Zakryty po prostu kolejną oczywiście płytką dotykową. I oczywiście wszystko działa dobrze. Jeżeli jakikolwiek ubytek jest, to jest on tak nieznaczny, że ja nie byłem w stanie go wyczuć, szczerze powiedziawszy, więc korzysta się z tego wygodnie i precyzyjnie. Mamy oczywiście wycięcia na złącze ładowania, wszystkie głośniki, mikrofony. W żaden sposób nie zaburzy Wam to pracy Waszego telefonu. A doda jedną fajną funkcjonalność, czyli nóżkę, podstawkę, kickstand. Mała, wysuwana nóżka, która sprawia, że możemy sobie telefon oprzeć. Co prawda tylko w pozycji poziomej, w pozycji pionowej niestety ona jest za mała i umiejscowiona, jak widzicie, troszkę z boku, więc to się po prostu nie uda. Ale możecie czy w ten sposób i wtedy będzie mocniej pochylony telefon do dołu, bądź tą stroną, gdzie ona się znajduje i wtedy będzie prawie że pionowo postawiony przed Wami. Więc jeżeli chcielibyście właśnie bez potrzeby trzymania telefonu w ręku, bez kompletnie używania rąk, na przykład obejrzeć sobie nowy film na kanale Flavour Design, no to nie ma najmniejszego problemu i nie musicie kombinować, o co by tu telefon oprzeć. Macie zawsze ze sobą własną podstaweczkę. Niewiele, ale potrafi być bardzo wygodne i bardzo użyteczne. Jeśli nawet jest to coś, na czym Wam kompletnie nie zależy, to też moim zdaniem w zasadzie nie szkodzi, ponieważ ona się pięknie chowa. Składa się zupełnie na płasko, nie będziecie o nią zawadzać, zaczepiać.
W zasadzie tak na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że jest to tylko właśnie też jakiś taki akcent dekoracyjny, po prostu na którym umieszczone jest logo producenta. A tymczasem właśnie wystarczy to podważyć, żeby otworzyć sobie i oprzeć o to telefon. Wspominałem, że wyspa jest zakryta, ale warto też wspomnieć, że nie tylko jakby zabudowana, ale też wokół niej jest rancik. Rancik, który sprawia, że kiedy odkładacie telefon obiektywami w dół, bądź nawet, nie wiem, odrzucicie po prostu zdenerwowani telefon na blat, to obiektywy nigdy nie zetkną się z powierzchnią i dokładnie tak samo jest w przypadku wyświetlacza. Oczywiście no nie jest to kompletna ochrona samego ekranu, ale sprawia, że po prostu odkładany telefon ekranem w dół również nie będzie po prostu szurał po jakichś chropowatych powierzchniach, więc no, prawdopodobieństwo zarysowania ekranu również spada. Ten rant jest dosyć znaczny. Ja mam tu na ekranie jeszcze szkło hartowane, także trzeba jeszcze milimetr tak naprawdę dodać, a mimo wszystko dalej ten rant jest tutaj wyraźny. No i jednocześnie również, co istotne, oczywiście to etui nie gryzie się z pewnie 99% szkieł na rynku. Jest tu tego miejsca jeszcze na tyle dużo, że szkło bez problemu mieści się. Brzeg pokrowca nie zawadza już tutaj o tą taflę szkła, więc nie będzie jej podważał, nie będzie jej odrywał od ekranu. No i chyba już ostatnia, ale też bardzo ważna rzecz, o której należałoby wspomnieć, to MagSafe. To etui oczywiście ma wbudowany swój magnes i to naprawdę bardzo mocny magnes. Bo ja wspominałem, że to etui jak na swoje gabaryty, jak na swoje wymiary nie waży wcale dużo, no to oczywiście nie można się oszukiwać tutaj, że to nie jest absolutnie nic. Waga odrobinkę rośnie, więc fakt, że jest tutaj mocny magnes zastosowany, jest istotne, bo ten, który na przykład jest w iPhone'ie, już kompletnie przez te dwie warstwy tworzywa nie dałby sobie tutaj rady. Właśnie z tak znowu słabym magnesem jak taki w uchwycie biurkowym. Wiązanie jest na tyle mocne, że nie ma absolutnie możliwości, żeby telefon sobie z tego uchwytu spadł, a trzeba pamiętać, że w selfie stickach czy uchwytach samochodowych chociażby MagSafe'owych to wiązanie jest jeszcze silniejsze, więc tam będzie jeszcze pewniej, co dosyć istotne, no bo jeżeli telefon sobie wisi na takim uchwycie na biurku, no to wiadomo, że no nie ma za bardzo możliwości, żeby sobie z niego zleciał. No ale już w uchwycie samochodowym, gdzie możemy wjechać w dziurę, w jakieś wertepy, no to nie byłoby fajnie, jakby w trakcie jazdy telefon spadł nam pod nogi. Więc to mocne wiązanie jest absolutnie w takich przypadkach niezbędne, no i to etui wam takowe zapewni. A zatem zmienia się przez lata odrobinkę wygląd Tough Armor od Spigena, no ale nie zmienia się jedno, to jest dalej bardzo dobre, świetnie wykonane etui. Etui o fenomenalnych właściwościach ochronnych. Stopień ochrony potwierdzony drop testami w tej metodologii wojskowej 810G w metodzie 516.6, czyli to są właśnie drop testy w tym standardzie. Czyli innymi słowy, telefon w takim pokrowcu nie powinien odnieść żadnego uszczerbku przy upadku z około 1,5 metra na twardą powierzchnię. Czyli mam na myśli tutaj beton, metal, naprawdę twardą powierzchnię, nie na dywan.
Czyli na przykład w jakiejś głupiej sytuacji, kiedy potykamy się albo jesteśmy potrąceni przypadkiem po prostu na ulicy, telefon wypada nam z ręki, no to jest to właśnie taka wysokość, która nie powinna zrobić żadnego wrażenia na takim etui i zarazem nie wpłynąć w żaden sposób na stan waszego telefonu. Więc jeżeli szukacie czegoś naprawdę bardzo mocnego i do tego po prostu zweryfikowanego świetnie przez rynek, bo jest to etui, które jest na rynku, tak jak wspominałem, od wielu, wielu lat i jest to tylko jego kolejna rewizja, to Tough Armor od Spigena zdecydowanie warto się zainteresować. No a jeśli wpadł Wam w oko, no to oczywiście zapraszam Was serdecznie, bądź na naszą stronę, bądź do naszego sklepu w serwisie Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!